No to zaczynamy nowy sezon. Pierwszy rzut wykonany, to można rozłożyć podbieraczek. Takie moje przesądy. No. I można obławiać. O, <laughs> tak to jest, jak się po ciemku rozkłada wędki. Jakieś licho było. Już troszkę porzucałem, ale bez pyknięcia. Puść, puść. To zobaczymy na offseciku na większą troszkę przynętę. Pierwszy rzut nową wędką. Kijek do 70 gram od 15. No fajnie to chodzi. Też Sicario na offsecie, bez obciążenia na razie. Ja właśnie, czy nie miałem jakiegoś takiego stuknięcia. Zaraz zobaczymy.
Poka, poka. Tak. Było stuknięcie. Jest na bank ząbek szczupakowy. Ale tak nieśmiało. Jest. Ale wariaciak. Ale ciemna twisterka. Może to dopiero na nie czas. Chudziaczek. Pewny chwyt i jest. Pierwsza rybcia. Zmykaj szybko. I kolejny ciapulek. Sporo delikatnych dotknięć. No i cyk. Szybki najazd. Ciekawe, czy będzie go widać. Ciekawe. Jest, stoi tam. O, widzicie? Na tej górce stoi sobie łoś. Dużo, dużo tutaj ich jest. No, w skali roku zawsze kilka sztuk. Z 5-6. Zobaczę. To są właśnie uroki wędkarstwa. To nie jest tam, że jakieś rybki zawsze muszą być, ale sam kontakt ten właśnie z naturą.
O, miałbym kamerę z zoomem, to bym go o, zwiał. Hi. Pierwszy okonek z łódeczki. Zmykaj, zmykaj. O, tutaj mógłby szczupaczek stać. O, jaka ładna gęś. Za blisko, za blisko rakowa. Siedzi. Ale skubał. I poszedł. Skubany. No, ale zabawa jest, nie są duże. Ma takie pyk, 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 pyk. No nic, kolorek się sprawdza. Zostanę przy nim. O. Chwila przerwy. Trzeba się napić herbatki. No, troszkę odkręcę. Jak na razie fajna, fajna zabawa. Nie są to duże ryby. No ale z jednymi wędkarzami rozmawiałem, to mówili, że mieli tylko jedno jakieś tam branie, więc jestem i tak zadowolony. Jak inni jeszcze nie wiem. Bawię się offsetem. No już jak ostatnimi czasy wydawał mi rybki, dzisiaj też taka gumka, duży hak, tytan założony. Zestaw bardzo, bardzo mocny, zresztą cały nowy. Wędka do 70 gram, ale powiem wam, że bardzo, bardzo przyjemnie się nią łowi. 205 cm, więc na łódeczkę spoko. Zobaczymy, do tego dałem kołowrotek 4000. Cały sprzęt będzie opisany w opisie pod filmem. Plecioneczka 0,18, taka gruba, ponieważ chciałem, żeby ten opad był wolniejszy, a na takiej grubszej plecionce jest właśnie taki. Ten przyponik to 35 cm. Tutaj dałem jeszcze obciążenie 5-gramowe. Wtedy jeszcze lepiej pracuje ta przynęta. Szkoda, że nie mam żadnego nożyka, bo zwykle tu jeszcze rozcinam i lepiej ten hak chodzi.
I wtedy te rybki by się pewniej wcinały. No ale jednego już małego miałem przy łódce, oczywiście musiała się kamera rozładować. Drugi fajny salto zrobił po drugim braniu i poszedł, no ale ważne, że się te ryby wcinały. To były brania takie pyk, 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 to nie było takie właśnie uderzenie, to jest podskubywanie. Teraz słoneczko zaraz będzie mocniej dawać i spróbuję jeszcze troszkę inaczej ich poszukać. Ustanę chwilę na otwartej wodzie, gdzie są grążela. Porzucam większymi przynętami, mniejszymi. No zobaczymy, zobaczymy. No na twisterka co łapałem, faktycznie brania były pewniejsze, chociaż też było podskubywań. Ale jak już wziął, to już był dobrze, dobrze pewnie zapięty. I łowimy dalej. No to rzucamy. Zwykle o tej porze tutaj już jakieś grążela gdzieś tam wystawały sobie pojedyncze. A tu nie widzę. Przynęta 18 cm. Czyli jak na mnie to bardzo duża. No zobaczymy. Drobnica chodzi, więc może gdzieś jakiś szczupaczek też. No. Zdejmę tą piąteczkę. Cyk. O, o to mi chodziło. No tutaj jest już troszkę widzę jakiegoś ziela. Jeszcze brakuje koło metra, żeby wyszło. No ale chcę właśnie tak jak najwolniej ponad nim sobie tu porzucać.
To taki z 75. Cudowałem, cudowałem. Zmieniłem na kanibalka i jest taki fajny, grubiutki. Nie wiem, czy będzie go dobrze widać. Nie no, 80 nie ma, takie 75 może. Nie będę go męczył. Ale gruby, gruby skowaniec. Wpuszczamy. O. Okej. No co? Płyniesz ładnie przecież. Przecież wiemy. <laughs> I to jest właśnie to. Ten mniejszy, ale też zawałowy. <laughs> Za to zgębę tylko. Wiedziałem, że jakoś dziwnie zapięty. Opa, chodź tu. No i poszedł. <laughs> I dobrze. Ja kończę wędkowanie. W końcu na rybkach bardzo, bardzo mi potrzebny był taki wypad. Udało się złowić jakieś ryby. Nie były to jakieś kolosy, ale no, jak na dzisiejszy dzień uważam, że wstydu nie ma. Mam nadzieję, że będzie więcej czasu i filmów u mnie na kanale. Dajcie znać, jak u Was szczupaki. Ja na pewno jeszcze nie raz się wybiorę na szczupaka i oby większe dopisały. Pozdrawiam Was, do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!